Hej, cześć, tutaj Graczniedzielny jeden, a to jest trzeci odcinek z cyklu Zagrajmy w Lionheart Dziedzictwo Krzyżowca. Jesteśmy w dzielnicy Bram w Barcelonie. Towarzyszy nam niedźwiadek, którego, żeśmy, którego przychylność zdobyliśmy w odcinku poprzednim, zabijając kłusownika, który chciał na niego zapolować. No i cóż, dalszy ciąg zwiedzania Barcelony, dzielnicy Bram. Rozglądamy się tutaj. Tutaj z tego co zauważyłem są drzwi do a, kuźni kowala, więc tam sobie wejdziemy. Zobaczymy, co uda nam się wskórać z kowalem. O, niedźwiadek się wkurzył. A jest i kowal. Okej, to co, pogadamy z nim? Pogadamy.
Buenos días, señor. Adelante, adelante.
Kowal Eduardo. Buenos dias, señor.
Welcome to Eduardo's blacksmith shop.
Adelante, adelante.
Come to purchase the finest weapons in Barcelona, no?
Wejdź, wejdź, witaj w sklepie u kowala Eduardo.
Simple iron to enchanted steel, you will find it all here.
Jeśli chcesz kupić najlepsze bronie w Barcelonie, wejdź do, Edu- do Eduardo. Proste żelazo, zaklęte ostrza, wszystko to znajdziesz tutaj. O, wykuwasz zaczarowane bronie, jesteś magiem?
Friend, I know you mean no offense or harm with such a question, but uh, I beg you do not say that again.
Przyjacielu, wiem, że nie chcesz obrazić nikogo swym pytaniem, jednak błagam cię, nigdy więcej nie, tak nie mów.
The Inquisition, may they be forever blessed, has ears throughout Barcelona, and even the whisper of magic use has ruined many a businessman.
Inkwizycja, niech Bóg jej błogosławi, ma oczy i uszy w całej Barcelonie. Najmniejsza wzmiana o użyciu magii złamała życie wielu ludziom interesu. Mmm, no widzisz, kowalu.
No, what I do is much different, and the Inquisition knows this.
To, co ja robię, to coś innego i Inkwizycja o tym dobrze wie.
With my skill and craft, I am able to take the spirits they bring me and bind them into the metals in my forge.
Dzięki moim umiejętnościom jestem w stanie wydobywać duchy, które mi przynoszą i zakuwać je w metal. Jeśli idzie o magiczną stal, Inkwizycja, niech Bóg jej błogosławi, jest moim najlepszym klientem.
When it comes to magical steel, the Inquisition, may they be forever blessed, is my most valued customer.
Mhm. Mm. Dobrze, ja muszę sobie tutaj po prostu przeczytać opcje dialogowe. Mm. Czekaj, Inkwizycja dostarcza ci duchy?
Indeed, and I sell the weapons back to them, providing them with the strongest enchanted steel in Barcelona.
W rzeczy samej sprzedaje im bronię, dostarczając najmocniejszą magiczną stal w całej Barcelonie. Aha. A skąd się biorą te duchy?
It is my belief the spirits come from the tainted criminals they purify.
Wierzę, że to dusze przestępców, które oczyszczają, dosta- dostarczają je w specjalnych pojemnikach z najgłębszych lochów Inkwizycji.
They are brought to me in specially prepared vessels from deep within the chambers of the Inquisition.
Nie wiem, skąd dokładnie, nie śmiem pytać.
But from where exactly, I do not know, nor do I dare ask.
Czasem, kiedy duchy uwolnią się, zaczynają nawoływać wejdź.
Sometimes the spirit... But enough of this.
Ale dość już tego. Nie po to tu jesteś, żeby gadać.
Surely you have not come to talk, but to see how I may help you.
Zobaczmy, jak mogę ci pomóc. Mamy duży wybór znakomitej broni.
As I have said, I have many fine weapons.
Hmm. No dobrze, zobaczmy, co ma w sprzedaży. Wow.
Tak, tylko co ja mogę kupić, mając siedemdziesiąt trzy sztuki złota, tak? Na razie jestem biedny. Jak mysz kościelna. Topory bojowe dwuręczne. Mhm. Buława. A buławy po trzydzieści sztuk złota. O, po ile ma zbroję? Zobaczymy. Uuu. Te zbroje są piękne, tylko... Ach. Kurczę, patrzcie, to za sześćset dziewięćdziesiąt sześć. Zbroja płytowa. Mm, mm, piękna sprawa. No nic, na razie mnie na nic z tego nie stać, w związku z tym rezygnuję. Dobra. O, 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 nie przeszukam. Nie przeszukam. No to wyjdźmy od kowala. Nic, aha. Wychodzimy od kowala. Hops. Idziemy dalej zwiedzać. Niedźwiadku, nie mrucz. Czy jest tu kimś, z kim mógłbym poga-, ktoś, z kim mógłbym pogadać? Hmm. Uhuhuhu. Na razie sobie tutaj połazimy. O, kto to jest? O. Okej, pogadamy z tym gościem. Giermek Santiago. A mój honor, przysięgam przed świętymi. Nic to na nic. Nie, to na nic. Nigdy się nie nauczył swój słów te, tej przysięgi. Hmm, co cię tak martwi? Sir Auric już niedługo podda mnie ostatecznej próbie, którą muszę przejść, aby dołączyć do Templariuszy. Muszę się przygotować. Kim jest Sir, Sir Auric? Sir Auric to mój senior, wielki rycerz, który odpowiada za szkolenie przyszłych templariuszy. Ci, którzy chcą dołączyć do zakonu, muszą się z nim skontaktować i przejść trudny proces wtajemniczenia. Hmm, chcę porozmawiać z, z, z Aurikiem, ponieważ przyłą-, pragnę przyłączyć się do templariuszy. Kurde, tutaj jakiegoś pierwszego pozyskiwacza do gildii. No dobra. Mądra decyzja. Dzięki zakonowi twoje życie stanie się lepsze. Idź na północ, do północno-zachodniej bramy i powiedz strażnikom, że chcesz dołączyć do templariuszy. W dzielnicy świątynnej odnajdź Sir Aurika. Powodzenia. Okej. Mhm. No dobra, południowy zachód. To z, tutaj rozmawiałem z tym giermkiem. O, a tutaj co to jest? Strażnik przy bramie dzielnicy świątynnej. He, co jest? A może na razie do dzielnicy świątynnej nie będę wchodził, ponieważ jeszcze dokładnie dzielnicy bram nie, nie zwiedziłem. Więc yy, jeszcze sobie tutaj po tej dzielnicy bram trochę połażę.
A, tu jest już mur oddzielający. O! Dobra. Tutaj jest kolejna. Kurczę. Mhm. Kto to jest? Hoc erant in principium. Po łacinie gada. Pogadajmy z tym człowieczkiem. Akolita Gracja. Hola, menino. Witaj, moje dziecko. Szukasz pociechy duchowej, czy może pragniesz wyznać swoje grzechy? O, mogę choć... Co rozumiesz przez grzechy? Grzech jest wykroczeniem przeciw przymierzu pomiędzy Bogiem i człowiekiem. Ci, którzy kłamią, kradną, zabijają, są grzesznikami. Jednak najbardziej zatwardziłymi są heretycy parający się czarną magią. Dzięki Bogu inkwizycja wykorzeni to zło. Dlaczego magia jest grzechem? Ci, którzy władają czarną magią i usiłują kontrolować innych, szkodząc im, są heretykami. Jest obowiązkiem inkwizycji przegonić złe duchy i zbawić duszę tych, którzy poproszą ich, pozostają w ich mocy. A czy inkwizycja posługuje się magią? To prawda, inkwizycja włada boską magią, darem zesłanym pobożnym i cnotliwym. To boska moc jest używana jedynie do walki ze złem i obrazą herezji. Mm, opowiedz mi więcej o inkwizycji. Inkwizycja to święty zakon mnichów, kapłanów i inkwizytorów stworzony, aby wypełnić niegodziwości i wskrzesić here i wykorzeniać herezje, które zagrażają naszym śmiertelnym duszom. Jak można przyłączyć się do inkwizycji? Jeśli pragniesz dołączyć się do inkwizycji, skieruj się do dzielnicy świątynnej. Gdyby były jakieś trudności ze strony strażników, powiedz im, że zamierzasz porozmawiać z inkwizytorem Rafaelem. Dzięki, pomówię o tym. Dzięki, rozważę rozmowę z inkwizytorem. Niech wiara pokazuje ci drogę. Okej. Czyli mamy tutaj propozycję kolejną przyłączenia się do e, inkwizycji, czyli mamy tak, zakon templariuszy, inkwizycję. Tu już nic ciekawego nie będzie. Czyli przechodzimy sobie stąd tutaj gdzieś. Tutaj z tym panem rozmawiałem. O, jest kulka tu schowana. Dobra.
Aceptaremos cualquier clase de ayuda que podamos conseguir en estas vidas.
Tu są tylko i wyłącznie strażnicy. Tu jest dom kowala. O! A to kto?
Mieszkaniec Barcelony. Alo! E, Ola! Witaj w Nowej Barcelonie. Mam nadzieję, że spodobają Ci się piękne widoki w naszym mieście. Hmm, jakie widoki? Wiele jest w Barcelonie rzeczy godnych obejrzenia. Wspaniała katedra, park szlachciców w dzielnicy świątynnej, ogromne statki hiszpańskiej armady w dzielnicy portowej oraz niezliczone sklepy w dzielnicy Bram. No właśnie, a gdzie te sklepy w dzielnicy Bram? A w jakiej dzielnicy jestem teraz? Jesteś w dzielnicy Bram, w samym centrum miasta. Skorzystaj z okazji i udaj się do sklepów i na stragany kupców. Okej, a gdzie jest dzielnica świątynna? Dzielnica świątynna jest częścią miasta położoną na zachód od dzielnicy Bram. Musisz uzyskać zgodę, aby tam wejść. Straż byle kogo nie przepuszcza. Można jeszcze przejść kanałami z dzielnicy portowej, ale nie polecam tego. A gdzie jest dzielnica portowa? Dzielnica portowa znajduje się na wschodnim krańcu miasta, na wschodzie dzielnicy Bram. Jest drogą, która ma... Jest droga, która tam prowadzi. Na wschodzie dzielnicy Bram. Okej, do widzenia. No, dobrze. Czyli wiemy już, gdzie. Na razie to z tych licznych sklepów, które się tutaj znajdują, znalazłem tylko sklep Kowala. Muszę tutaj lepiej to spenetrować wobec tego. O!
Aquí no hay más problemas que los que causéis vosotros.
Kto to? No, gadaj z nim. Kupiec Lope. A! Przepraszam, tylko tędy przechodzę. No, ruszaj, ruszaj w dalszą podróż. Tu już byliśmy.
Echad un vistazo a mis mercancías. Confío en que las encontraréis en perfecto estado.
Aha. O kurczę, gdzieś wylazłem. Pewnie za bramę. Misiu taki trochę nerwowy jest, że tak się wyrażę. Za każdym razem jak... O, jest tutaj jakiś kupiec. Mieszkaniec Barcelony. Okej, no to już o tych widokach żeśmy chyba... Mhm.
Bienvenido a Barney.
Okej. Adios wędrowcze.
Para ti solo lo mejor.
O, tutaj jest sklep jakiś z rybami chyba. Zaraz tutaj to spenetrujemy. Pogadaj z tym. Witam, jeśli szukasz ryb, to obawiam się, że teraz nie mogę ci niczym służyć. Może później będę miał więcej szczęścia. Handlarz rybami bez ryb? Co się stało? O, może jakaś szansa na quest.
Echad un vistazo a mis mercancías.
Ale najpierw, jak się nazywasz?
Confío en que las encontraréis en perfecto estado.
Nazywam się Carlos de Soto. Jestem handlarzem ryb, choć ostatnie interesy idą bardzo kiepsko.
A dlaczego interesy idą tak kiepsko? Wraz z przypływem nadeszły żarłoczne stworzenia, które pożarły większość ryb z oceanu i rzek w okolicy Barcelony. Uuu, co to za stwory? Ich nazwa jest mi obca, brzmi mniej więcej tak. Utopiec. <laughs> Nie ma wątpliwości co do tego, że są to potwory.
Aquí no hay más problemas que los que causéis vosotros.
Praktycznie zniszczyły wszystkie miejsca połowu w okolicy miasta. Te pływające szkodniki zrujnowały moje życie i teraz muszę szukać nowego zajęcia. W jaki sposób te stwory zniszczyły twoje życie? Utopcy zniszczyły mój interes i zabiły brata.
Os doy la bienvenida.
Było to miesiąc temu nad rzeką, podczas wyprawy na ryby. Wskoczyły, wyskoczyły spod wody i, i pochwyciły mojego brata. Wciągnęły go pod wodę i trzymały tam tak długo, aż utonął. Ja nie zdołałem go uratować. Mhm. Opowiedz mi o utopcach.
Aceptaremos cualquier clase de ayuda que podamos conseguir en este
Są niczym potworne ryby o straszliwie ostrych zębach. Potrafią wyskoczyć z wody, przez pewien czas mogą nawet chodzić po lądzie. Jeśli nie padniesz ofiarą ich straszliwych szczęk, na pewno popatrzy cię, poparzy cię ich zatruta ślina. To niebezpieczne drapieżniki. Chcę jeszcze o coś spytać.
Puedo conseguir todo lo que necesites, te lo aseguro.
O co chcesz spytać? Co możesz mi powiedzieć o tej dzielnicy? Znajdujesz się w dzielnicy portowej. Aha, czyli ja już przyszedłem do portowej dzielnicy. W samym mrocznym sercu Nowej Barcelony. Tutaj można kupić towary z odległych krain i ryby, chociaż ostatnie stały się one prawdziwą rzadkością.
Ron, ron y un báñense.
To już wiemy. To już wiemy. Do widzenia. Czyli tutaj myślałem, że jakiegoś kweściora dostanę. Dobra, to ja w tej sytuacji wracam z powrotem, bo tak już przyszedłem do dzielnicy portowej, ja jeszcze nie zwiedziłem sobie dokładnie a, dzielnicy Bram, także wracam do dzielnicy Bram. Okej. Misiu, nie denerwuj się za każdym razem, jak przechodzimy gdzieś w nowe miejsce, bo rozdrażnimy mieszkańców Barcelony.
Os doy la bienvenida.
O, tutaj bidakowi. O, tutaj już chyba byłem. Tu nawet do tego domu wchodziłem. Splądrowałem go. O, to to. Pogadajmy z tym człowiekiem. A inkwizytor. Witaj, moje dziecko. Czym mogę ci dzisiaj służyć? Hmm, jesteś inkwizytorem. Tak, jestem sługą inkwizycji. Pomagam ludziom i chronię ich przed siłami zła. Siłami zła? Mówisz o magii? Magia jest przyczyną wszelkiego zła na tym świecie. Owija swe wężowe sploty wokół serca człowieka i powoduje, że odwraca się od Pana. Jeśli na to pozwolimy, magia stanie się przyczyną moralnego upadku całych narodów, tak jak to stało się z Anglikami. Aha. O, dobra. Tutaj o tych Anglikach będzie mi truł. Nie ma sensu. Vaya con Dios, moje dziecko. Okej, chodźmy dalej wobec tego tu po tych schodkach wejdźmy. O, i tutaj są jakieś domostwa, których jeszcze nie zwiedzałem.
Okej. Wejdźmy do tego domku, zobaczmy. O, kto to? A, to pewnie jakiś kupiec jest. Zaraz się z nim tu zapoznamy. Zielarz Queen. A, to jest zielarz. Witaj, senior, w sklepie zielarskim Queena, który od dwudziestu już lat dostarcza całej Nowej Barcelonie leki tonizujące i mikstury. I jeśli Bóg pozwoli, będzie to czynił co najmniej przez następne dwadzieścia lat. Proszę, zdradź mi, co ci dolega, a zobaczymy, jaki lek ma na twoją przypadłość. Mm. Potrafisz przygotować jakieś specjalne leki? Oczywiście. Jeśli tylko dostanę odpowiedni przepis i składniki, mogę przyrządzić mieszankę, która wyleczy wiele dolegliwości ciała i umysłu. W razie czego przyjdź do mnie i spróbuj coś, coś na to poradzić. Mm. Prowadzisz swój sklep już dwadzieścia lat. Pewnie wiesz o wszystkim, co dzieje się w tym mieście. Cóż, chyba usłyszałem co nieco w ciągu tych lat. O czym chcesz dowiedzieć? Mm. Co wiesz o Inkwizycji? Inkwizycja z każdym miesiącem staje się coraz potężniejsza. Nie mógłbym prowadzić tego sklepu, jeśli mówiłbym złe rzeczy o inkwizytorach. Taką mam pracę, że ciągle mnie obserwują, szukają chociaż najmniejszej oznaki tego, co wykorzystuje magię. Chcą nasłać na mnie swoje ogary ze straży. Na razie jednak ciągle potrzebują powodu, by wrzucić mnie do kazamatów, jak to zrobili z człowiekiem, który prowadził sklep obok mojego. Mhm. Co się stało z tym człowiekiem? Niestety, zawsze go podejrzewali. Obawiam się, że sam ściągnął na to nieszczęście na swoją głowę. Nie tylko był obcokrajowcem, ale także był na tyle zuchwały, że sprzedawał magiczną broń każdemu, kto o nią poprosił. Skonfiskowali jego towary i więcej już o nim nie słyszałem. Okej, dobra. Chcę się dowiedzieć czegoś więcej o templariuszach. Templariusze są wzorem wszelkich cnót i honoru. Od wieków chronią Europę przed mrocznymi siłami, są głęboko religijni i oddają się sprawie, bardzo ich szanuję. A co możesz mi powiedzieć o zakonie Saladyna? Saraceni z obozu za miastem. Ich zakon jest potężnym wschodnim odpowiednikiem templariuszy. Każdy rycerz Saladyna, którego spotkałem, był szlachetny i honorowy. Przybyli do Hiszpanii z daleka, ze swoich domów na pustyni. Mogę tylko przypuszczać, że zrobili to, co spotkało, spotkać się z, by, aby spotkać się z templariuszami. Chcę jeszcze o coś spytać. Czego chcesz się dowiedzieć? A, czyli tutaj mogę się dowiedzieć, jakie masz towary. Pokaż mi, co tam masz. Jeśli dostanę odpowiednie składniki, mogę przygotować miksturę na każdą chorobę. Sprzedaję leki, które chronią cię przed wyle... które cię ochronią, wyleczą twoje rany, a także przyspieszą odzyskiwanie zdrowia. Obejrzyj moje towary, mogę także zrealizować specjalne zamówienie.
I co ty tutaj masz? Mikstura antidotum. Zwiększa odporność na trucizny. Działa przez dwie minuty. Mikstura pełnego wyleczenia. Niż cuchnie, zwiększa jednak odporność na choroby. Okej. Mikstura dodatkowego. Poważne rany goi, tak. Mikstura leczenia, wypicie napoju goi rany. Mikstura eliksiru w postaci magicznej energii. Mikstura składania się. Wow. dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk złota. Nawet tyle nie mam, także nie mam co na razie z zielarzem gadać. Kurczę, dajcie mi wreszcie jakieś zadania. Z misiem gadać nie będę. Dajcie mi jeszcze jakieś zadania, żebym wreszcie jakieś zadania. Sklep obok. A gdzie tu jest sklep obok? Czyżby tutaj właściciela tego sklepu aresztowała inkwizycja? Wejdźmy tam. No nie. No ale cóż.
And another discerning customer enters Choi's Choice Goods.
Uuu, Weng Choi, sklep z chińczyzną. I kolejny dobry klient przychodzi z najlepszych towarów do najlepszych towarów Choi.
Ah, but this one is different. A strong spirit guides your way, no?
A, to ktoś inny od wszystkich prowadzi cię potężny duch, prawda? Mm, jak wyczuwasz takie rzeczy?
The people of my homeland embrace spirit-born magic.
Mój lud posługuje się magią pochodzącą od duchów. Wielu Chińczyków, w przeciwieństwie do ludzi Zachodu, współistnieje z duchami i czerpie od nich moc.
Unlike the people of the West, many Chinese coexist and gain power from spirits.
Tam, skąd pochodzę, używanie magii jest zabronione.
Where I come from, people are not persecuted for using magic, and spirits are not powers.
Nie jest zabronione, a duchy nie są czymś, czego trzeba się obawiać. No, kim ty jesteś?
I am Weng Choi, Imperial Ambassador from China, and humble purveyor of exotic goods.
Jestem Weng Choi, ambasador Cesarstwa Chińskiego, skromny dostawca egzotycznych towarów. A gdzie leżą Chiny? Chiny to potężne imperium na Dalekim Wschodzie.
China is a mighty empire far to the east.
Żyje tam mocny naród, jakże inny od Królestwa Zachodu.
It is a strong nation, much different than the kingdoms of the West.
Wielu nazywa Chiny Niebiańskim Królestwem.
To many, China is known as the Celeste.
Niebiańskim Królestwem skąd ta nazwa?
It is the Celestial Kingdom, for it is a perfect union of the spirit world and the physical world.
W Niebiańskim Królestwie w doskonałej harmonii współistnieje ze sobą świat duchów i świat ludzi. Duchy naszych przodków powróciły do Chin, aby przekazać nam, nam swoją mądrość, a cesarze z przeszłości doradzają naszym władcom.
The spirits of our ancestors have returned to gift China with their wisdom, and the emperors of the past advise our emperors of the present.
Okej, tutaj bardzo niebezpieczne poglądy ma ten Chińczyk. Coś, co może się nie spodobać inkwizycji. Hmm. A jakie towary sprzedajesz?
I specialize in rare and exotic items, trinkets, and oddities that I have collected during my travels.
Sprzedaję rzadkie i egzotyczne towary, błyskotki, osobliwości, które zebrałem w czasie swoich podróży. Mam też wyjątkowe przedmioty. W moich biurach znajduje się kolekcja rzadkich zwojów i ksiąg, które mogą Cię zainteresować.
Some of these items are mundane, some are quite special.
Okej, co masz na sprzedaż?
I also
No, książek to ty nie masz, ale co tu jest? Wow. Są zwoje za to. Zwój siły. Zwój ochrony przed elektrycznością.
Pierścień ochrony. Wow. Kurczę. Ale niestety też mnie na nic na razie nie stać. Czy ja mogę cię tu oskubać? Nie mogę cię oskubać. Wychodzimy ze sklepu Weng Choi. Czyli tutaj są generalnie sklepiki, tak? O, jest. Była. Jest kurka many. Zbierzemy ją sobie. No to wejdźmy do kolejnego z tych sklepików. O, tutaj wejść nie mogę. Tu do Weng Choi i tutaj też wejść nie mogę. Okej, to jeszcze tutaj udam się w tym kierunku. Tutaj już chyba byłem, o ile się nie mylę. Tak, tu byłem. Także możemy z powodzeniem stąd wyjść. O rany. No cóż, yy, i chyba na tym zakończę ten odcinek. Tutaj się zatrzymam przed wejściem do dzielnicy portowej. Zwiedziliśmy sobie w miarę dzielnicę Bram. Wejdźmy do dzielnicy portowej i zobaczymy, co z kolei nas spotka w dzielnicy portowej.
¿Puedo preguntaros qué habéis venido a buscar?
A tymczasem ja Wam serdecznie dziękuję za, za uwagę. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania odcinka czwartego. Dzięki, cześć, do usłyszenia.
Nada como una temporada en tierra.